Dziś porozmawiamy o niezwykle istotnym narzędziu w planowaniu spadkowym zwanym zapisem windykacyjnym. Przemku, co to dokładnie jest?
Zapis windykacyjny to swoisty upgrade tradycyjnego zapisu, który daje Ci pewność, że w momencie otwarcia spadku, czyli Twojej śmierci, konkretna osoba dziedziczy coś natychmiastowo. Mówiąc krótko, to szybka i efektywna forma przekazania danego składnika majątku.
Czyli jeśli chodzi o nieruchomości, to co się wtedy dzieje?
W przypadku nieruchomości zapis windykacyjny umożliwia szybkie wpisanie nowego właściciela do ksiąg wieczystych. Dzięki temu osoba, którą wskazujesz, może od razu korzystać z nieruchomości bez dodatkowych formalności.
A co z udziałami w spółkach? Jak to wtedy wygląda?
Podobnie, jeśli zapisujesz udziały w spółce, zapis windykacyjny pozwala na szybkie zgłoszenie tego w Krajowym Rejestrze Sądowym. Oznacza to, że nowy właściciel może od razu zasiąść w zarządzie spółki i przejąć odpowiedzialność.
Mhm. A co w przypadku, gdy mamy jednoosobową działalność gospodarczą? Jak można to wtedy zabezpieczyć?
W tym przypadku, korzystając z zapisu windykacyjnego, zadziałasz trochę jak kapitan statku, który przekazuje stery swojemu następcy. Osoba, którą wybierzesz, może przejąć firmę bez zbędnych opóźnień, co jest kluczowe dla jej dalszego dobrego funkcjonowania. Dlatego zapis windykacyjny to kluczowe narzędzie w mądrym planowaniu spadkowym.
Zatem dzięki niemu możemy dokładnie określić, kto i co dziedziczy w, mom- w momencie Twojej śmierci. A dopiero później warto rozważyć również ryzyko zachowku oraz zadbać o odpowiednią sumę ubezpieczenia na polisie, bo wtedy będziesz wiedział, ile konkretne osoby dostaną. Zatem jeśli to rozwiązanie dotyczy Ciebie, nasz odbiorco, to najpierw zapraszam do Przemka, a potem do siebie.
To znacznie ułatwi życie nie tylko tobie, ale przede wszystkim twoim bliskim, którzy w trudnym czasie nie będą musieli martwić się o formalności.